Witam. 31. sztuka leci. Ale to nie będzie chyba świeża. Nie, to jednak nie będzie świeża 31. No, zeszłoroczne. Ósmaczek, nieduży. A to się zdziwiłem. Nieraz tu przechodziłem. Niedaleko. Świeża nie jest. Ale zeszłorocznych tam miałem 7, to ta będzie ósma. Fajnie, przed robotą na pusto nie wrócę. Jeszcze godzinka mi została. Dobra, trzeba lecieć.